Czy często są takie osoby, które chcą zrobić sobie wczasy z prawem jazdy, urlop z prawem jazdy? U Ciebie można taka, jest taka możliwość.
Jest taka możliwość, można coś takiego zrobić.
Jak to u Ciebie wygląda? Bo kurs trwa wówczas ile? Dwa tygodnie?
Dwa tygodnie, dwa tygodnie.
W dwa tygodnie można zrobić kurs nauki jazdy,
Planowo dwa tygodnie, ale nie, nie zawsze jest tak, że ktoś te dwa tygodnie zdąży się nauczyć, więc trzeba będzie trochę przedłużyć pobyt.
bo trzeba brać pod uwagę to, że te trzydzieści godzin to jest tylko minimum w nauce jazdy, prawda?
Dokładnie tak. Czasami zdarzają się kursanci, którzy mają wyjeżdżone ponad sto godzin.
Mhm.
Nie u mnie, trafiają do mnie, jeździmy tyle, ile potrzeba, a z tym bywa różnie. Nie każdy, prosto jedziemy cały czas. Nie każdy jest w stanie w dwadzieścia, dwadzieścia godzin, w trzydzieści godzin nauczyć się wszystkiego.
Mhm.
To nie jest tak, że jak instruktor po trzydziestu godzinach mówi, że coś jest nie tak, to naciąga Was na dodatkowe godziny. To jest Wasza jazda, Wasza wiedza i umiejętności, które mają procentować do końca życia.
No ale też y, często gdzieś tam na grupach y, czytam, że a, bo tu mnie naciąga, bo egzaminu wewnętrznego nie zdałam, to mnie naciąga na godziny, czy on, czy on, czy ona. No ale prawda jest taka, że tak naprawdę ilość godzin szkoleniowych ustala pan instruktor, oczywiście w porozumieniu z wami. I to nie jest tak, że po trzydziestu godzinach macie wiedzieć wszystko i że zdacie ten egzamin na prawo jazdy. To nieprawda.